No właśnie, zbliżamy się już do, do końca. Honorata nas troszkę rozluźniła, jeszcze uspokoiła. Mówiła, żeby nie spieszyć się, więc nie będziemy się spieszyć. Ale chcemy z wami jeszcze ostatnie pięć minut spędzić, więc jeśli możecie poświęcić dla nas pięć minut, to super, będziemy za to wdzięczni. Zaczniemy od podsumowania dzisiejszego dnia.
Tak, wczorajszy dzień zakończyliśmy słowami Verny Meyers, która powiedziała, że diversity to jest bycie zaproszonym na imprezę. Inclusion to jest bycie zaproszonym do tańca. Możemy teraz dodać, że celem tego wszystkiego jest przynależność, która oznacza bycie zaproszonym na imprezę ponownie.
Druga rzecz, o której żeśmy sobie dzisiaj mówili, to jest to, iż różnorodność w miejscu pracy zwiększa kreatywność, wzmacnia innowacyjność, zmniejsza ryzyko. A więc rentowność to jest de facto połączenie różnorodności i inkluzywności.
Ważna rada dla wszelki, wszystkich marketerów, którzy tworzą kampanię. Róbmy je w sposób autentyczny. Nie rób na siłę ka- fake kampanii. Osoby z grup niedominujących nie są ci winne swojej historii, bo chcesz nagłośnić swój temat.
I kolejny wątek. W ramach jedynego dużego plemiona, młodzieży, że tak ją nazwiemy, występują różne spojrzenia na inność. Bądźmy po prostu na nie otwarci.
Unconscious bias dotyczy nas wszystkich i musimy się uczyć go rozpoznawać poprzez uświadamianie oraz przyjmowanie rozwojowej postawy.
No i wreszcie niepełnosprawność nie jest problemem społecznym i nie ogranicza się do konkretnej osoby. Twórzmy produkty, które każdemu dadzą poczucie, że są opracowane specjalnie dla niego. To jest, słuchajcie, krótkie podsumowanie dzisiejszego dnia, ale żeby złapać jeszcze taką klamrę do, do dwóch dni, w trakcie których byliśmy. Pewnie jak wrócę do domu i żona zapyta mnie, jak minęła konferencja, jak się udała, jaka ona była, no to pewnie takim słowem, które przychodzi mi pierwsze na myśl, jest to, że to była ważna konferencja. Mam takie poczucie, że udało nam się dotknąć ważnego tematu w świecie takim pędzącym i zmuszającym do performance'u, efektywności. Jak widzicie, tych słów dużo dzisiaj nie było i w, w trakcie naszego, naszego wydarzenia. Natomiast udało nam się poruszyć kilka, wydaje się, istotnych kwestii i spojrzeć na temat diversity inclusion z kilku perspektyw. Po pierwsze, zaczęliśmy od tematów związanych z empatią i uważnością. Mówiliśmy o tym, że tak naprawdę działanie musi być poprzedzone po pierwsze dostrzeżeniem, po drugie mówieniem. Tak? Mamy określone elementy. Kolejna rzecz, na którą żeśmy zwrócili uwagę, to to, że mamy albo małe gesty, albo duże strategie. To też trochę od was zależy, w którym miejscu jesteście i to trochę miało posłużyć ku temu nasza dzisiejsza poranna ankieta, żebyście też złapali taką samoświadomość, w którym miejscu jest wasza organizacja, w którym miejscu jesteście wy, jeśli chodzi o tematykę diversity inclusion, tak żeby móc zacząć być może od gestów, a być może już przejść do tematów związanych z budowaniem strategii opartych o D N I. No i teraz kolejny wymiar, który żeśmy poruszyli, wydaje mi się, on jest równie istotny, to jest to, czy mówimy o wewnętrzu organizacji, czy mówimy też o relacjach z konsumentem, z użytkownikiem. I też w ramach już komunikacji z konsumentem, użytkownikiem, w jaki sposób do niego mówimy. Były case'y, były przykłady. Było też podejście technologiczne, o którym wspomniał, wspomniał Szymon i też to, o czym mówiliśmy wczoraj, czyli cała kwestia związana z językiem, językiem inkluzywnym, językiem, który nie wyklucza nikogo z nas. No właśnie. A że nie wyklucza nikogo z nas, to ważny też moment. Zadawaliście pytanie na, na czacie o wsparcie wiedzowe.
Tak, głodni wiedzy. Wszyscy jesteśmy głodni wiedzy i jest to fantastyczna wiadomość dla nas, że chcecie się dowiedzieć więcej, nauczyć więcej, zdobyć więcej wiedzy w tym temacie i też możecie na nas liczyć w tym obszarze. Otrzymacie od nas materiały, rekomendacje lektur, e, praktyki, które wykorzystujemy w naszej organizacji, więc to wszystko do was dotrze już wkrótce em, i, i będziemy szczęśliwi, jeżeli też dacie nam znać, co o tym myślicie.
No właśnie, nie tylko o tym, co przesłaliśmy wam, ale o całym wydarzeniu. Stąd gorąco zachęcam was do tego, żebyście podzielili się opinią na temat dzisiejszych wystąpień, na temat tematów, które powinniśmy poruszać w ramach Impact Academy, czy to na konferencjach, czy na seminariach, webinariach, czy być może także w części, w części podcastowej. To jest dla nas niezwykle ważne, bo dzięki temu możemy, możemy tworzyć takie wydarzenia jak to, gdzie wiemy, że było nas ponad tysiąc osób, więc też się z tego tytułu bardzo cieszymy i dziękujemy wam serdecznie za tę, za tę obecność.
No właśnie. Jeżeli myślicie też o wykorzystaniu biznesowym tematyki diversity and inclusion, w poszczególnych tych obszarach mieliśmy kilku świetnych speakerów. Jeśli myślicie o ekosystemie Ringier Axel Springer jako miejscu, w którym można zakomunikować albo rozwinąć skrzydła w obszarze diversity and inclusion, zachęcam do kontaktu, czy to z opiekunami waszymi klienta, czy nawet bezpośrednio ze mną przez platformę LinkedIn. Chętnie porozmawiam o tym, w którą stronę takie rozwiązania można pokierować, w jaki sposób można je też również komunikować w ramach naszego ekosystemu. Na koniec super istotna rzecz, właśnie inkluzywność, to jest też dostrzeganie, dlatego chcielibyśmy teraz dostrzec te osoby, których nie mieliście być może szansy do końca doświadczyć i zobaczyć i podziękować. Widzieliście prelegentów? Tak. Natomiast teraz skierujmy nasz wzrok w stronę, i tu się zwrócę do naszego B I M u, w stronę naszych cudownych tłumaczy języka migowego. Wezmę o, to żeby podziękować również w naszym imieniu. I tłumacze również dziękuję za wspaniałą współpracę przy okazji tego, tego wydarzenia. Dziękujemy serdecznie. Także dziękujemy tłumaczom z języka angielskiego. No i oczywiście w naszym imieniu ogromne podziękowania dla tych, których dzisiaj tutaj nie mieliście okazji zobaczyć, a którzy pracowali przy tym, przy tym wydarzeniu. W pierwszej kolejności Ola i Ewa z projektu Impact, Impact Academy, Monika z zespołem, którzy pracowali tutaj nad całą oprawą i tym, żeby to wydarzenie wyglądało tak, jak wydarzyło, a wygląda naprawdę świetnie, to już osobista opinia. Krzyśkiem, który nas wspierał w, w obszarze komunikacyjnym, no i Pawłem, który przygotował tę część ze strony wizualnej. Ja tobie, Sandra, również ogromnie dziękuję. Przyjechałaś do nas, długą podróż odbyłaś, ale cieszę się, że znalazłaś czas, żeby podzielić się trochę z jednej strony tematyką Diversity Inclusion w ramach Ringier Axel Springer, ale z drugiej strony też dać trochę polskiej publiczności.
Dziękuję Ci, Radku, za zaproszenie. To była cała przyjemność po mojej stronie. I bardzo się cieszę, że mam osobę taką jak Ty, która chce iść ze mną w tą podróż, e, podróż Diversity and Inclusion w naszej firmie.
Super, słuchajcie, dziękujemy jeszcze raz. Dobrego popołudnia wam życzymy. Dawajcie znać, jak wam się podobało, co robimy na następnych wydarzeniach. Odpoczywajcie, zrelaksujcie się teraz, pamiętając Honoratę, pamiętając Michała, a jutro wróćcie spokojnie do tych tematów, o których mieliście szansę dowiedzieć się w ramach ostatnich dwóch dni. Dzięki serdeczne.